O okradzionych gwiazdach podczas polskiego festiwalu oraz biletach na koncert Florence and the Machine zapraszam na Flesz muzyczny. Podczas polskiego festiwalu doszło do kradzieży. Złodzieje włamali się do hotelu i skradli przedmioty należące do grupy gości hotelowych. Wśród ofiar kradzieży znaleźli się między innymi muzyk grupy Afromental oraz menadżer Manu Chao. O całym zajściu policję poinformować miał jeden z członków grupy Afromental. Zniknięcie rzeczy zauważył po powrocie z koncertu na Live Festival Oświęcim, podaje Gazeta Krakowska. Obecnie trwa śledztwo w sprawie kradzieży. Poszkodowani stracili między innymi iPady oraz laptopy. Ceny biletów na koncert Florence and the Machine w Polsce sięgają zawrotnej ceny dwunastu tysięcy złotych. Jak to możliwe? Wszystko za sprawą internetowych handlarzy wejściówkami. Kupują oni bilety i sprzedają je za pośrednictwem internetowych serwisów aukcyjnych. Bilety na grudniowy koncert Florence and the Machine trafiły do sprzedaży dziewiętnastego czerwca i już tego samego dnia zostały wyprzedane wszystkie wejściówki uprawniające do wejścia do strefy Golden Circle. Teraz można je kupić w znacznie droższej cenie za pośrednictwem serwisów internetowych. Przypominamy, że koncert Florence and the Machine odbędzie się dwunastego grudnia w Atlas Arenie w Łodzi. Grupa promuje obecnie swój najnowszy album. I na koniec jeszcze przypominamy o nadchodzącym festiwalu Audio River, który odbędzie się w Płocku w dniach dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego lipca. Gwiazdami wydarzenia w tym roku będą między innymi Róisín Murphy, Underworld czy Tiga. Po szczegóły odsyłamy jak zawsze do naszego serwisu. Polecam Onet Muzyka i kolejne flesze. Do zobaczenia. Cześć.